No i witam w pierwszym filmiku na nowym kanale Wiercik Gaming. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak grać jako marksman w Tarkowie, jakie są moje wrażenia z gry Marksmanem w Tarkowie, co należy robić, czego nie należy robić, jak wybrać sobie sprzęt. Oczywiście jest to kwestia indywidualna, ale no to jest poradnik, tak, czyli jeżeli ktoś jest nowym graczem albo chciałby się czegoś nowego dowiedzieć, no to ten film jest właśnie dla ciebie, bo może chciałbyś grać Marksmanem, lubisz tą rzecz, a no niekoniecznie wychodzisz z tego, z tego rajdu. Ja na dziesięć rajdów grając Marksmanem z sześciu, siedmiu na pewno wyjdę i, i to jeszcze z ekwipunkiem jakimś, zabijając kogoś. Jeden rajd z tych sześciu, siedmiu na pewno będziesz miał taki, że nikogo nie zobaczysz, nikogo nie zabijesz, ewentualnie jakieś boty, tak? Bo no to jest różnie, no ale zazwyczaj jeden na dziesięć rajdów jest bez niczego, gdzie tylko przejdziesz, wystrzelisz może parę pestek i tyle. Wracając teraz w ogóle, jeszcze zmieniając temat może o tak, jest to mój drugi kanał, pierwszy kanał będziecie mieli gdzieś tu na, na pulpicie teraz pokazany, w obróbce go, go, do, go dodam. Jeżeli jesteście zainteresowani motocyklami, to zapraszam, zapraszam też na swojego Twitcha podanego w opisie. A teraz przechodzimy już do całości założenia tego filmiku, czyli Marksman. Marksman jest to strzelec wyborowy na średnim, dalekim dystansie. W to też będziemy się bawić aktualnie. Jest jeszcze coś takiego, musimy sobie rozróżnić, jak D M R, Designated Marksman Rifle, czyli precyzyjny system uzbrojenia z lunetą używany przez zwykłych żołnierzy piechoty, na przykład w Fire Teamie. Jest to osoba, która w Fire Teamie czteroosobowym ma broń, która ma lunetę lub większy zoom. No i teraz tak, jeżeli chodzi o pierwszą najważniejszą rzecz, jest to ekwipunek. Zaczynamy od hełmu, ja go kupuję u Peacekeepera, jest to T C dwa tysiące jeden, Armor Class cztery. Jak dla mnie najlepszy hełm do, do tego typu rozgrywki. Nie ma ergonomii bardzo na minusie, bo tylko minus dwa. Na resztę, na resztę statystyk nie patrzymy, bo ergonomia nas w sumie obchodzi. No i co? Mnie parę razy dupę uratował. Oczywiście są lepsze hełmy, są gorsze hełmy. Ja wybieram tego, kosztują pięćdziesiąt dwa tysiące rubli. W amerykańskich dolarach u Peacekeepera jest to czterysta chyba trzydzieści jeden dolców. Więc tak wygląda sprawa z hełmem. Oczywiście kto co lubi, ja nie narzucam, tylko proponuję. Najważniejszą rzeczą w ogóle w Tarkowie, jakkolwiek byście nie grali, czy to zwykłym strzelcem, z pistoletem byście latali, jest coś na twarzy, bo najbardziej na polu bitwy rzuca się twarz zawsze w oczy. Z twarzą mamy kontakt na co dzień, widzimy ją wszędzie, śnimy o nich, po prostu twarz jest najbardziej charakterystycznym zarysem w ogóle na ciele i zawsze musimy tą twarz pod czymś przykryć, gdyż no ją najpierw zauważymy. Nic się tak nie rzuca w oczy w lesie, w terenie zurbanizowanym jak maska na twarzy. Więc nieważne gdzie gramy, jak gramy, zawsze taka maska powinna się nam znaleźć w naszym ekwipunku. Może być zwykła balkawica, dzięki niej też na pewno będziemy mniej widoczni. Ja używam tutaj szemag, sze, szemag, jakkolwiek zwał, tak zwał, słuchawki. Oczywiście musimy grać ze słuchawkami, chyba że ktoś nie lubi i ma taki styl gry, więc może grać bez, ale ja używam G S S H zero jeden. Są to słuchawki, które podwyższają trochę dźwięk w stosunku do innych. Z nimi zacząłem w zasadzie grać, przerobiłem wszystkie słuchawki, najlepiej mi się gra właśnie z nimi. One są w ogóle najtańsze, bo idzie je kupić na rynku za dziesięć tysięcy na dzień, który dzisiaj jest dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego. Jeżeli ktoś lubi inne słuchawki, tak, to niech z nimi gra. Jeżeli się nie czujecie z nimi najlepiej, macie jakieś inne swoje ulubione, proszę bardzo, bardzo, ja wam tego nie narzucam. Ja wam tylko mówię, że w tych słuchawkach dźwięk jest podwyższony lekko i lepiej wszystko słychać, bo grając Marksmanem będziemy częściej yy, grać na dźwięk niż na to, co widzimy. Oczywiście to, co widzimy, też jest ważne, ale przede wszystkim będziemy używać naszych słuchawek, tak? I gogle, ostatnia rzecz, gogle, okulary. Ja akurat mam sześć B trzydzieści cztery anti-fog, anti-fragmental, przepraszam. Po co są w ogóle gogle w Tarkowie, bo może ktoś nie wie. Jeżeli jest słaba pogoda, deszcz pada, to krople deszczu, które mamy na oczach, spływają nam szybciej. No i tu jest przewaga, tak, że, że nie mamy tego deszczu na ryju. I w zasadzie tyle. Jeżeli chodzi o kamizelkę, mamy dwie opcje. Ja dwóch używam. Jest to albo sześć B pięć piętnaście. Aktualnie na rynku ona kosztuje, musimy wydać czterdzieści sześć tysięcy. Ma cztery sloty plus dwa sloty, wystarczy nam to jak najbardziej. Drugą opcją jest to Highcom Trooper T F O Armor w multicamie, ergonomia minus trzy, czyli jest bardzo dobrze, bym powiedział. Armor Class cztery to jest osiemdziesiąt pięć na osiemdziesiąt pięć i taki armor kupimy za osiemdziesiąt tysięcy, więc jest to, no osiemdziesiąt, sześćdziesiąt dziewięć nawet kupimy, tak, na, na dzień dzisiejszy. Jest to dobra cena, ale wtedy musimy jeszcze kupić kamizelkę i kamizelkę, której będziemy używać. Ja proponuję albo Black Rocka do tego używać, bo ma slot na cztery, czyli możemy czyjś hełm jeszcze tu wpakować, albo kamizelkę, która się nazywa U R T M K trzy Chest Rig. Ona kosztuje trzydzieści tysięcy.
E, niestety nie ma slotów na, na cztery, więc nie wpakujemy żadnego hełmu, ale jest równie dobrze, dobra i przydatna. Jeżeli chodzi o kamizelki i o to, jak się ubrać, to było na tyle. Jeżeli chodzi o nasz ekwipunek, przechodzimy do broni. No i to jest problem, bo broni możemy mieć kilka. Jeżeli chodzi o broń, mamy kilka możliwości, bo właśnie to może być D M R. Przejdźmy teraz moment na wybieranie mapy. Jeżeli chodzi o D M R, to broń taką jak T X piętnaście na przykład, jest to bardzo dobra broń wyborowa lub lekkiego wsparcia średniego zasięgu. Customy, interchange jak najbardziej polecam, super się tam będzie grało. Faktorkę nawet nie wspominam w ogóle, bo tam nie będziemy chodzić. I jeżeli chodzi o średni, daleki dystans, czyli Woodsy, Reserve, Shoreline i na razie to tyle z tych większych map, to broń taka jak R S A S, S W D, S R dwadzieścia pięć. Jak najbardziej polecam, dobra amunicja, dobry kaliber, super będzie się z tych broni tutaj siekać. Customy i interchange niekoniecznie polecam, ale nie zabraniam, tak? Ja na przykład bym na, na te mapy nie poszedł z tą bronią. Jest to... Są to za małe odległości, żeby się fajnie tam tym pobawić i żeby faktycznie mieć fun ze strzelania takiej broni. Teraz przejdźmy sobie tutaj, do tej zakładki. S R na dzień dzisiejszy, kompletne S R K. siedem sześćdziesiąt dwa kosztuje kompletna, kompletna. sześćdziesiąt trzy tysiące. Na niej się na dzisiaj skupimy. Ja ją kupię, bo lubię też z niej strzelać. R S A S-em mi się dużo lepiej strzela. No ale aktualnie R S A S kosztuje sto tysięcy, tak? Plus do tego tłumik, czyli za broń może docelowo wydamy wtedy dwieście pięćdziesiąt tysięcy. R S A S-em dawno nie strzelałem. Dragunowe uwielbiam. Znaczy jest brzydka w chuj, ale po prostu dobrze mi się z niej gra. Jest odshot, jak strzeliłem z niej prawie na pięćset metrów, tam czterysta dziewięćdziesiąt osiem metrów na rezerwie. Pojedynczy strzał w głowę, więc także polecam. Springfield też spoko, też można nią fajnie grać. Tak zwany M jeden A. Ja rzadko z niej korzystam. Praktycznie w ogóle wolę, wolę właśnie S R K albo R S A S-a, S W D, no i T X piętnaście, tak? Ja jestem bardziej w tej stronie amerykańskiej, do amerykańskiej broni przekonanej. No dobra, mamy S R K. Ciach. Będziemy potrzebować jeszcze do niej magazynków i amunicji. Magazynki bierzemy dwa, przynajmniej mnie wystarczają dwa, wam też powinny wystarczyć dwa. No i niestety do R S A S-a kosztują magazynki, jeden może być steel, dwadzieścia tysięcy. O, nie ma, więc P-Maga kupimy za trzydzieści osiem i prawdopodobnie za cztery, trzydzieści osiem kupimy Steela, nie ma, trzydzieści osiem Steel. Jest, mamy dwa magazynki różne. Możemy sobie pomieszać teraz amunicję między tymi zestawieniami. E, ja sprawdzę, bo powinienem mieć, ale nie mam. Nie mam lunety, luneta też jest w ogóle indywidualnym wyborem. Ja polecam P S trzysta dwadzieścia, ale prócz tego na bliski kontakt musimy mieć coś takiego jak M P R czterdzieści pięć. Zakładamy to sobie na naszego, na naszą S R-kę. I P K zero sześć, super celowniczek, bliski dystans. O, nie założyło się. Eee, na bliski dystans broń skoszamy i mamy bliski dystans, e, taki płynny, no bo, e, mając lunetę nie będzie to takie płynne przejście, tak? Więc jak już to mamy, to jeszcze został nam tylko celownik. Celownik, no kwestia indywidualna, ja polecam P S trzysta dwadzieścia, nie wiem czy to wyszuka tak. Jest, P S trzysta dwadzieścia, niestety czterdzieści pięć tysięcy kosztuje, no ale jest to bardzo dobry celownik z siatką. E, dobrze się z niego strzela, przynajmniej mnie. jeden sześć jest scope, także średni, daleki dystans, naprawdę daleki dystans można spokojnie z niego walić. Sprawdziłem, e, właśnie z tego celownika Dragunową strzeliłem z czterystu dziewięćdziesięciu ośmiu metrów. E, dwie kwestie nam zostały, tłumnik do broni, jaki jest potrzebny, i amunicja. Okej, amunicja, jakiej będziecie używać do tej broni, jest to kaliber siedem sześćdziesiąt dwa na pięćdziesiąt jeden milimetra, amunicja NATO. I mamy trzy tak naprawdę do wyboru. E, tabelka się wam tutaj pojawi gdzieś na, na ekranie. E, jest to M osiemdziesiąt, M sześćdziesiąt dwa i M sześćdziesiąt jeden. Taka najbardziej popularna, e, oczywiście nie tania. E, tabelka jest z escape from tarkov dot gamepedia dot com. Z tej tabeli możemy spokojnie korzystać, bo chodzi nam teraz o Armor Damage, Penetration Power. Jeżeli wybieramy z tych trzech amunicji, to M sześćdziesiąt dwa jest to Tracer. Tak, dobrze mówię? Jest to Tracer. Jeżeli chodzi o Jeżeli chodzi o penetrację pancerza, wygrywa amunicja M sześćdziesiąt jeden, bo ma tego osiemdziesiąt trzy. Procentowo mówimy, osiemdziesiąt trzy. M sześćdziesiąt dwa jest to siedemdziesiąt pięć, no i M osiemdziesiąt jest to sześćdziesiąt sześć, zresztą to widzicie, bo macie tabelkę. Jeżeli chodzi o, mm, jeżeli chodzi o damage do ciała, to tutaj sprawa trochę inaczej wygląda, gdyż M sześćdziesiąt dwa, jeszcze raz, jeżeli chodzi o amunicję, mamy tutaj kaliber siedem sześćdziesiąt dwa na pięćdziesiąt jeden milimetrów, amunicja NATO. Mamy trzy praktycznie do wyboru. M osiemdziesiąt, najsłabsza, najgorsza, którą zazwyczaj będziecie mieli w skawie, ale ma dobry damage do ciała, bo osiemdziesiąt. M sześćdziesiąt dwa, który jest tracerem, czyli was widać, gdy strzelacie, ale ma dobry stosunek penetracji pancerza do penetracji armora, czyli pancerza. I M sześćdziesiąt jeden, który ma największą penetrację pancerza, ale najmniejszą penetrację ciała. I teraz tak, którą z tych trzech amunicji wybrać? No, skłanialibyśmy się do M sześćdziesiąt jeden, która jest raz, że jest droga, ale ma bardzo dobrą penetrację pancerza. Okej, tylko trzeba się zastanowić, czy ja będę faktycznie strzelał mi dwadzieścia pestek w jednego gościa. No nie, będziemy strzelać dwie, trzy pestki, cztery czasem, no i musimy tego gościa zabić. Ja osobiście stosuję amunicję M sześćdziesiąt dwa, która ma najlepszy stosunek penetracji ciała do penetracji pancerza. Dlaczego? Mianowicie dlatego, że jednym takim strzałem możemy gościa powalić bez armora, w średnim armorze, w ciężkim armorze, może na dwa strzały. Wiem, że mnie widać. W każdym razie tak, wiem, że mnie widać, ale najszybciej zabijemy gościa. Tą właśnie amunicją. Tracerem. Nie, nie M sześćdziesiąt jeden, nie M osiemdziesiąt, a Tracerem. Oczywiście M osiemdziesiąt ma swoje wady, zalety, M sześćdziesiąt jeden też ma swoje wady i zalety, ale e, ja będę stosował M sześćdziesiąt dwa. Kwestia amunicji jest do was do wyboru, macie tabelkę, możecie sobie o tym poczytać, sprawdzić i dostosować do waszego stylu gry. Czyli teraz wchodzimy sobie znowu w e, rynek, szukamy amunicji, chyba że mam.
Kosztuje dwa tysiące siedemset za peskę, dużo. Musimy kupić tego czterdzieści, bo jest to, są to dwa magazynki i dwa magazynki w zapasie. Czyli niestety amunicja aktualnie wychodzi nas bardzo drogo, bo dwieście tysięcy za M osiemdziesiąt dwa jest to dziewięćset dwadzieścia pięć za pestkę. U Peacekeepera pięć dolarów to kosztuje, ale ja nie mam Peacekeepera na drugim poziomie, albo po prostu, nie, mam, przepraszam, ale nie mam odblokowanej jeszcze tej amunicji. No cóż, trudno, jakoś trzeba sobie radzić. Na M sześćdziesiąt jeden już nawet nie wchodzę. No i teraz tak, yy, ładujemy sobie do jednego, do drugiego magazynka. Mamy dwa magazynki. Broń, o, jeszcze nie będziemy ładować. Tutaj. I teraz, dlaczego dwa magazynki? Ano mianowicie dlatego, żeby nie mieć ich za dużo i jeden, dwa strzały przeładowujemy magazynek, doładowujemy magazynek, który żeśmy zrzucili i mamy znowu pełny magazynek. Dwa magazynki nam stosunkowo wystarczą, nie będziemy dużo strzelać, ważne tylko, żeby się móc obronić i szybko wymieniać magazynki, a nie będziemy zapełniać sobie slotów, bo musimy jak najmniej ważyć, żeby być jak najbardziej mobilni. Została nam ostatnia kwestia, ostatnia kwestia, czyli tłumnik, edit preset. Nie będzie to też tanie. Tu sobie ładujemy na przykład D T mount i na D T mounta Hybrid czterdzieści sześć. Będzie to nas kosztować bardzo dużo, bo chyba około pięćdziesiąt tysięcy. sto tysięcy za hybrida. Może będzie taniej, nie. No cóż, jak trzeba, to trzeba, tak? Marksman już nie taki <laughs> tani w graniu jak wcześniej. No. I teraz mamy broń praktycznie przygotowaną. Została nam jedna rzecz, e, czyli, czyli coś. Front, czyli coś. Oczywiście front grip. Front grip może być różny, możemy sobie kupić szynę i dojechać sobie jakimś małym front gripem. Cobra będzie spoko gripem, bo ja nie patrzę bardzo na statystyki aktualnie. R K cztery albo R K jeden, zależy co lubicie, czy bardzo idziecie pod ergonomię, czy nie. Mnie wystarczy taki celowniczek, najwygodniej mnie się z nim gra. Osobiście stosuję też podobny, więc kupujemy teraz e, Magpula M-Luka za prawie dwa tysiące. No i niestety musimy wyjść z traderów, bo, bo nie mam. No i Zenit kosztuje jedenaście tysięcy.
Ciach. Robimy tak, tak. I teraz mamy już gotową mm, broń. Możemy iść na raid, ważymy prawie dwadzieścia cztery kilo. Nie, to nie jest dużo. Plecaka nie bierzemy. Możemy sobie wziąć jednego nade'a, który może się przydać. Pamiętamy także o wodzie, bo idąc marksmanem zazwyczaj będziemy wychodzić pod sam koniec rajdu. Mamy wodę, jesteśmy gotowi praktycznie do akcji. E, mamy salewę, mamy C M S-a, jakąś wazelinę, e, hemostate'a. Możemy sobie kupić jeszcze tylko Propitala. Propitala kupujemy oczywiście na rynku, bo jest tani. Aktualnie kosztuje dziewiętnaście tysięcy, ale da radę go kupić za trzynaście dwanaście. Widocznie taka godzina, bo jest bardzo wcześnie. Bierzemy go sobie pod szósteczkę, żeby mieć pod jedyneczką gdzieś jakąś apteczkę czy coś. Ja osobiście nie mam, ja będę tylko korzystał z salewy. O i oczywiście nie możemy zapomnieć o dodatkowej amunicji, którą pakujemy sobie w poucha. Mamy dwa dodatkowe magazynki tak naprawdę, czyli mamy w sumie cztery magazynki. Cztery magazynki to jest taki maks, który byśmy wystrzelali. Ja osobiście zamykam się w dwóch wystrzelanych magazynkach. Nawet nie całych dwóch magazynkach wystrzelanych. No i dzięki temu e, całość nas kosztowała dużo, niedużo, zależy jaki będzie profit z tego później. Póki co wyszło chyba tam z pięćset tysięcy, może sześćset. Nie liczyłem tego, nie pamiętam. E, gdzieś to tam będzie wrzucone na, na, na ten, na ekran tutaj, tak? No i co? Pora, pora wejść sobie na Shoreline. Pokażę wam, jak się gra. Jak się powinno przynajmniej grać marksmanem. Mam nadzieję, że szybko nie zginę przez swoją głupotę, ani, ani ktoś mnie wcześniej nie wyczai. Także będziecie mieli całość pokazaną od A do B, jak zagrać, co zrobić, czego nie robić i tak dalej. Także ja kończę na moment tutaj yy, nagrywanie i wrzucam w drugim odcinku, jak się już powinno grać na mapie.